Siemanczko, jeszcze na Agro Igi, dzisiaj wam nagram odcinek. To można powiedzieć, że w końcu z Farminga Simulator 22, nie wiem kiedy wleci. Jakby mnie było słabo słychać jakoś tak, czy bym miał... Gdyby mnie słabo byście słyszeli, to napiszcie w komentarzach. Podgłoszę słuchawki ten, bo mam nowe słuchawki. Ten. To jest taki odcinek, można pierwszy. Nietypowy, dobra. Bieramy człowieka, to bierzemy taki. Włosy, może zrobię tak jak ja mam. Tak, nie, ja nie mam, tak, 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 nie ma, to nie, to jest. Tak. Gdzieś tak mam. Dobra, teraz zarost zrobimy. Dobra, to nie. Kombinazon. Pryskać. Dobra, po prostu się taki zrobimy. Dobra, na razie tak, potwierdź. Nie. Idziemy pod kombajn, owo będziemy mucić, tu jest, nie. Ściszę sobie trochę grę, bo możecie jej nie słyszeć. Zrobię tak. Dobra, zapomniałem. Myślę, gdzieś na razie później ustawienia poprawię jeszcze. Dobra, to chyba tu będzie żeby się nie chodzi zapalania. Niedługo też wleci polska seria. Ale to się dowiecie, bo aktualnie ją próbuję zrobić. W maszynie szukam ten. Gdzie to jest?
Dobra, rozłożyć. Tam kosimy. Nie wiem, ile minutowy ten odcinek będzie. Ale około 15 chciałem minut, dłużej nie, bo żeby dzisiaj wam go wrzucić. Na słomę to będzie prasowane w naszym odcinku, może będzie przebudowa tego gospodarstwa. Aha, no i napiszcie, jak ma się nazywać ta seria. Jeszcze w naszym odcinku wam powiem, jakie tytuły może dwa byście wybrali, albo nie wiem. Bo na razie nie mam pomysłu, jak ma się nazywać. Czy od bombera, od biedaka do bombera. Poszło. To właśnie. W naszym odcinku też będziemy znajdźki zbierać. W końcu będzie ten odcinek z właśnie tak. To poprzez zrobimy. Tak sobie zawinąć. Gdzie to? Nie, w naszym odcinku powiem, ile ta seria będzie trwała ten odcinków. Czy to ten, bo teraz to nagrywam szybko. Tutaj na szybko wam nagrywam, żeby skosimy pole i ten wstawimy za.
Sieczkarkę nie tylko na słomę, pójdziemy tu krowy czy coś hodować, a tu widzicie w naszym odcinku. Mamy tonę 700 tonę 694, 19%. Szybko musimy te poletko małe. No. Tylko będzie 2 tony prawie. Dobra, do naszego odcinka na razie.